Mam tutaj bardzo niełatwe życie i wiem, że nie jest wam na rękę przyjąć to, bo trzeba by się przejąć może. A komu by się to chciało? Przecież każdy ma swoje sprawy. Jeżeli nic się nie zmieni, nic mi nie będzie chciało w tym przeszkadzać. A mam już wzmacniacz naprawiony. Nowy. To ćwiczę zagranie z zaśpiewaniem do utworu Marka Knopflera. I teraz tylko pozwolę sobie zainicjować. I've got ticket to the heaven and everlasting life. Yeah, I got the ride all the way to paradise. I got ticket to the heaven and everlasting life. All the way to paradise. Także widzimy się, see you. I słyszymy, jeżeli zechcecie, kiedy będę to grał i śpiewał, dobrze?